Cześć, czołem. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać mój regulator chłodzenia falownika fotowoltaicznego marki SolarEdge. Po co to jest, do czego to służy, dlaczego to zrobiłem, tak krótko Wam opowiem. Falownik o mocy 6 kW. Oczywiście on wewnątrz ma taki mały wentylatorek, który chłodzi elektronikę, no i ten radiator, który jest na całych pleckach, tak to nazwę, falownika. Ma to oddawać ciepło. Natomiast w ciągu dnia, kiedy ta produkcja jest na wysokim poziomie i falownik osiąga pełne moce, falownik rozgrzewa się dosyć znacznie. Radiator jest nawet, bym powiedział, nie że ciepły, ale nawet gorący. No i ten wiatraczek w środku no jakby nie daje rady może schłodzić tej elektroniki, a może daje radę, bo producent to dobrze przemyślał. Na pewno daje radę. Natomiast tak sobie pomyślałem, że aby przedłużyć żywotność tej elektroniki wewnątrz falownika, założę coś takiego jak taki regulator chłodzenia. Jest to urządzenie, taki regulator kupiony na jednym z portali takich aukcyjnych i polega to na tym, że dochodzi tu do niego zasilanie 12 V. Z drugiej strony tutaj mamy czujnik temperatury, który oczywiście łapie temperaturę z górnej części radiatora, bo tam jest najcieplej. Akurat świetnie posłużyło tutaj mocowanie anteny, żeby mocno przymocować ten termometr. O, tak go może przybliżę. A tutaj natomiast wychodzi zasilanie do wiatraczków bezszczotkowych, które zamontowałem od spodu obudowy. Trzy wiatraczki, akurat tak fajnie spasowane na szerokość, a właściwie głębokość falownika. I teraz jak to działa? No mam tu w tej chwili pomiar temperatury na radiatorze 38,9 stopnia Celsjusza. Próg załączenia jest tutaj na 36,5, a histereza jest ustawiona na 3 stopnie, czyli jeżeli przekroczę o 3 stopnie tę zadaną temperaturę, no to regulator załączy wiatraki. Być może za chwilę spauzuję ten filmik, albo tutaj przynajmniej obniżę na chwilę ten próg, żeby Wam pokazać, że faktycznie załączy się. O. I słyszymy, że wiatraki zaczęły pracować. Pracują cicho i rzetelnie, więc falownik jest w tej chwili chłodzony. Jest mega słońce na zewnątrz, produkcja jest bardzo ładna dzisiaj, więc teraz oczywiście wentylacja odpowiednio zapewniona, to według instrukcji wszystko jest zamontowane od sufitu, pewne odległości. No więc za chwilę zobaczycie po kilku sekundach, jak temperatura będzie nam tutaj spadała.
Zostało to założone na celu właśnie wydłużenia jakby żywotności falownika. Nie chcę, żeby on się przegrzewał, nie chcę, żeby się nagrzewał do tych 50 czy 55 stopni, czy 60, bo tak naprawdę wewnętrzny wiatraczek załącza się chyba przy 50 stopniach Celsjusza wewnątrz obudowy. Radiator wiadomo wyrzuca to na zewnątrz, więc jest jeszcze bardziej gorący. No ale wiadomo, elektronika, żeby zapewnić jej takie lepsze warunki do pracy, nie lubi takich skoków temperatur, zwłaszcza te kondensatory i tak dalej, i tak dalej. I zobaczcie, jak bardzo fajnie ta temperatura jest obniżana. Więc działa to znakomicie. Taki regulator można kupić za bodajże 30 parę, 40 zł. Wiatraczki też to był jakiś niewielki wydatek. No całość może kosztowała mnie 100 zł. Rurki to jakieś odpady poinstalacyjne. Jest to fajnie zrobione, rzetelnie. No i taki miałem pomysł na chłodzenie falownika, który nie ma aktywnego chłodzenia, ma tylko pasywne. Więc dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. No i to właściwie tyle. Pozdrawiam Was serdecznie, a zwłaszcza wszystkich posiadaczy dobrze pracujących instalacji.